Dzień dobry, witam Was na kanale pattilifestyle. Rozpoczynamy nowy sezon. Wiosna niebawem, coraz więcej nowych kolekcji pojawia się w sklepach. U mnie w butiku również pojawiły się nowości. Jest kolorowo, pastelowo, błękitnie, ale również pozostają nadal na topie wszystkie kolory, które nosiłyśmy w tamtym sezonie. Dokładnie tak samo jeśli chodzi o fasony, czy to spódnic, sukienek. Pojawia się troszkę więcej jeansu, ale on w zasadzie króluje nam przez cały rok, niezależnie od sezonu i trendów. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, co nowego w polskich markach, to serdecznie Was zapraszam na ten odcinek. To może rozpoczniemy od niebieskości. Nietypowym zestawieniem kolorystycznym w tym sezonie jest połączenie błękitu niebieskiego koloru z bordem lub kolorem roku, czyli mokka. To jest taki ciepły brąz, który, powiem ja, niekoniecznie polecam kobietom takim dojrzałym, bo jednak w brązie wyglądamy, powiedzmy, starzej niż możemy wyglądać w innych kolorach, ale już w połączeniu na przykład z błękitem czy z żółtym, w tym roku nazwanym masełkowym, czyli takim ciepłym żółtym, już zupełnie inaczej ten brąz będzie wyglądał. Także wystrzegajmy się może samego czekoladowego brązu, a jednak szukajmy takich połączeń we wzorach czy w innych zestawieniach, żeby ten brąz, ta mokka, kolor roku po prostu był stonowany lub nawet skontrastowany z innym kolorem. Spójrzcie, tutaj przepiękna bluzka, to jest marka Towa, znacie już ją z moich relacji, i dżinsy. Dżinsy, o których troszkę dłużej chciałam Wam powiedzieć, bo to są dżinsy polskiej marki Rock Jeans. Jeżeli szukacie takich, które będą świetnie leżały na sylwetce, które przewidują wszelkiego rodzaju mankamenty, czyli jakieś brzuszki, bioderka, które są miękkie i komfortowe, mają wyższy stan, to bardzo Wam polecam tą markę. Od tego sezonu zawitała ona do mojego butiku. Sama również mam dzisiaj na sobie te dżinsy, ale w kolorze czarnym. I powiem Wam, że wygodniejszych nie miałam. Oczywiście musimy się tutaj kierować swoim rozmiarem. Odsyłam Was również do wcześniejszych moich odcinków, gdzie są dwa poświęcone właśnie doborowi jeansów, jak je wybierać, do jakich sylwetek, jakie jeansy, także możecie sobie przeglądnąć dalsze, starsze filmy i tam na pewno znajdziecie. Ale właśnie tego typu połączenie to jest model taki z rozszerzanymi nogawkami. Ja tradycyjnie takie nogawki lubię mieć troszeczkę krótsze, pokazana kostka. W tej chwili do botków też bardzo fajnie to wygląda. Pamiętajmy o tej zasadzie, żeby jednak przy botkach czy przy kozaczkach wchodziły te buty pod nogawki, będzie wtedy to lepiej wyglądać, a wiosną wiadomo i sportowe buty, i mokasyny, i baleriny, czy nawet sandały. Klasyczne kamelowe spodnie i klasyczna błękitna koszula. To połączenie to jest taki, można powiedzieć, hit tej wiosny. Ale jeżeli na przykład nie lubicie tego koloru, A lubicie dżinsy i błękit, to wystarczy, że całą stylizację uzupełnicie dodatkami w tym kolorze, czyli na przykład pasek do granatowych spodni czy niebieskich, torebkę, czy nawet jakąś apaszkę, która ma połączenie dwóch tych kolorów. Niekoniecznie musi to być takie stricte zestawienie brązowe spodnie i niebieska koszula, ale w dodatkach to połączenie również bardzo fajnie Wam zagra właśnie z jeansem lub z granatem. I tradycyjnie to, o czym mówię, pokazuję na sobie. Także spodnie marki Rock Jeans. Ja sobie podwinęłam je tutaj troszeczkę powyżej kostki, wtedy, tak jak Wam zawsze powtarzam, dużo zgrabniej wygląda sylwetka. One są dobrze dopasowane tutaj w biodrach. Zwróćcie uwagę, jak pięknie leżą tutaj w tym miejscu, gdzie bardzo często spodnie nam odstają. To jest oczywiście model z tych szerszych spodni, ale tak jak Wam powtarzam, są jeszcze inne modele, możecie zajrzeć sobie na stronę. I dołożyłam do tego bluzkę właśnie w tych dwóch najmodniejszych kolorach, czyli mokka, brąz mokka, troszeczkę borda i błękit. Jeżeli taką bluzkę założycie do eleganckich spodni, do tego na przykład buty w bordowym kolorze, w brązie czy nawet w czerni, wy możecie wykorzystać ją do chodzenia do pracy czy na jakąś taką bardziej elegancką imprezę. Pokażę Wam też kolejne zestawienie kolorów, przepiękne, gdzie właśnie występuje taki bordo fiolet, beż i spójrzcie, jak z kolorem bordo pięknie grają te takie pastelowe, przyszarzałe, troszeczkę przydymione kolory. I to też jest bluzka z takim krótszym stanem, więc raczej dla tych dziewczyn niższego wzrostu i z małym biustem. I przy okazji powiem Wam od razu, że dziewczyny, które mają dosyć duże biusty, powinny wystrzegać się krótkich bluzek, bo spójrzcie, jeżeli tutaj na biuście nam się wysoko podniesie, to ta bluzka poszerza nas tutaj w okolicach pasa. Także dziewczyny, które mają duże biusty, raczej powinny nosić troszeczkę dłuższe bluzki niż takie do pasa. W tym sezonie nadal modne szerokie spodnie, także to, co mamy w szafie, nosimy dalej. Tutaj mam na sobie taki oliwkowy zestaw polskiej marki Feria. Wszystko jest z naturalnych tkanin. Zmierzyłam go dlatego, że chciałam Wam zwrócić uwagę na dobry zabieg, jeśli chodzi o spodnie z zaszywkami. Spójrzcie, one są zaszyte tutaj aż do połowy bioder. W związku z tym te zaszywki się nie rozchylają.
Fajna tworzy się tutaj taka układanka, przez co ten dół jest taki szeroki, zamaszysty. Świetnie będą chowały takie fasony spodni, szerokie uda, szerokie nogi. Dopasowujecie je tutaj dobrze w talii. Pamiętajcie o tym, żeby nie były za ciasne, żeby nam się tutaj nic nie naciągało, a właśnie tego typu przeszycia zawsze powodują to, że mniej po prostu wznoszą się takie spodnie na brzuchu, bo przy takich normalnych zaszewkach, jeżeli sobie dobierzemy zły fason czy nawet rozmiar, one nam się rozchodzą i robi nam się tutaj taki brzuszek. Do tego kimonowa bluzka w takich kolorach oliwkowo-beżowych. Tutaj świetnie będą wyglądały wszelkiego rodzaju naturalne dodatki, złoto, krem. Taki zestaw z naturalnych tkanin idealnie nam się sprawdzi latem do chodzenia w największe upały. Spodnie oczywiście możecie połączyć z innymi koszulami. A jak jest chłodno, bo lato różne u nas w kraju, to możecie założyć sobie taki krótki trenczyk. Może być on oczywiście też dłuższy, ale przy takich szerokich spodniach zawsze te góry kurtki zakładajcie krótsze, bo wtedy po prostu zgrabniej to wygląda, więc taka zasada jest, że jak tutaj długo, to tutaj krócej. Także dzielimy sylwetkę jak gdyby na trzy części, 1/3 i 2/3. Ten sezon letni to też dużo stylu boho, ale takiego, powiedziałabym, pomieszanego, wybrane niektóre elementy i w taki styl właśnie wpisują się wszelkiego rodzaju dzianiny, dziergane bluzeczki, sweterki, które również możemy łączyć z szerokimi spodniami, czy z węższymi, jak lubimy, wszelkiego rodzaju narzutki, takie ażurowe, które są świetnym rozwiązaniem na bluzki na szelkach, czy z krótkim rękawem, czy ewentualnie na sukienki i tego typu bluzeczki, jeżeli lubimy odsłaniać ręce, ale to wszystko jest z naturalnych tkanin i właśnie świetnie wpisuje się w tematykę boho. Ten sezon nie może się obejść bez zwierzęcych wzorów. Nadal pozostajemy w tym nurcie jesiennym, gdzie królowała panterka. Teraz te wzory są troszeczkę inne. To mogą być zebry, to mogą być typowe panterki albo inne ciapeczki, takie przypominające zwierzęcy wzór. Tutaj na sobie mam kombinezon wiskozowy z szeroką nogawką, góra koszulowa. Spójrzcie, dołożyłam pasek, może być bez paska, jak fajnie, tak wydłużająco, wyszczuplająco wygląda się właśnie w tego typu fasonach. Takie całe zestawy naprawdę fajnie się sprawdzają. Latem jesteśmy po prostu ubrane od stóp do głów. Pamiętajmy o tym, żeby w kombinezonie spodnie Wszędzie miały luz, to nie może nas nigdzie obciskać. Ta sama zasada, którą kierujemy się przy wyborze szerokich spodni, i ta góra niech też będzie taka luźna, nonszalancka, niech to nie będzie taki obcisły kombinezon jak strój narciarski, tylko po prostu luz i swoboda, wtedy będziemy dobrze wyglądały, dobrze się prezentowały. Oczywiście na taki kombinezon możemy sobie założyć i marynarkę, jeśli wykorzystamy go do bardziej oficjalnych i eleganckich wyjść, bo wystarczy, że sportowe buty czy sandały zamienimy na coś na obcasie, do tego, tak jak mówię, żakiet, a na sportowo na przykład tego typu kurteczkę, bomberkę i wtedy mamy taki luźny, fajny, casualowy zestaw. I spójrzcie, tak się to prezentuje w całości. Do szerokich spodni zawsze ta góra niech będzie taka krótsza, maksymalnie do połowy bioder, szczególnie taka szeroka, wtedy to lepiej wygląda. Oczywiście dłuższą marynarkę też możecie założyć, ale przy niskim wzroście to troszeczkę są zaburzone proporcje i skraca się sylwetka, także te dłuższe marynarki raczej dla wysokich dziewczyn, a ja proponuję zawsze swoim klientkom, żeby wydłużać maksymalnie nogi, czyli skracać właśnie tutaj te góry, które zakładamy na wierzch. Do tego torba duża, bo w tej chwili modne są też duże torby, które na pokazach mody nosimy w ten sposób, ale oczywiście to jest niewygodne, tak są prezentowane, one mają być miękkie, takie zmarszczone. Zdecydowanie klasyczne noszenie torby jest wygodniejsze. Gorącym trendem, jeżeli chodzi o fasony torebek, to są wszelkiego rodzaju podłużne torebki na takich uszach, które nosimy w ręku lub jeżeli pozwala nam ucho, to oczywiście na ramieniu i wszelkiego rodzaju dodatki, wisiorki, breloki, także dużo się ma dziać na torebce. Tutaj jest akurat taka przepiękna z różą, która jej nadaje takiej elegancji, można to odpiąć, ale ten fason torebek, jeżeli ktoś lubi, to bardzo, ale to bardzo na topie w tym sezonie. A mówiąc o wisiorkach, o dodatkach, o przypinkach do torebek, mam na myśli między innymi coś takiego. Oczywiście to może być kolorowe w kontraście, ale zawsze w jednym kolorze, jeżeli chcemy coś mieć ponadczasowego, to na pewno lepiej wybrać taką rzecz, która będzie grała nam z kolorem torebki, ale w związku z tym, że to się odpina, to możemy też i poszaleć z wzorem lub kolorem. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli podpowiedzieć, że jeżeli chcecie sobie kupić na przykład torebkę taką typowo letnią i lubicie złoto, to właśnie wybierzcie w złotym kolorze, bo uwierzcie, będzie Wam pasowała do każdej, ale to każdej stylizacji. Czy do oliwek, czy do brązów, czy do granatu, czerni, szarości, taki złoty kolor torebki, oczywiście w Waszym ulubionym fasonie połączycie po prostu ze wszystkim.
Bomberka, którą miałam wcześniej na sobie, to komplet do spodni. Spójrzcie, fason rozszerzany ku dołowi, takie przedłużone bermudy, kuloty z zaszewkami. Oczywiście dobrałam odpowiedni rozmiar tak, żeby te zaszewki mi się nie rozchodziły. I zobaczcie, to jest długość taka spodni przed kostkę i w zasadzie te spodnie mogą być w każdej jednej długości. Jeżeli chodzi o taki fason spodni, musimy już dobierać indywidualnie ich długość, w zależności od naszego wzrostu. Wystrzegać się raczej długości takiej w pół łydki, szczególnie dla tych dziewczyn, które tą część nóg mają mocno rozbudowaną. Jeżeli zakończą spodnie w najszerszym miejscu swojej nogi, tutaj konkretnie łydki, będzie takie wrażenie ciężkości, poszerzenia na dole takiej masywnej sylwetki. Także lepiej, jeżeli te spodnie sięgają nam do momentu najszczuplejszego w nodze, a zazwyczaj jest to okolica kostki, więc ja uważam, że albo krótkie do kolana lub połowa uda, albo właśnie przed kostkę. Przy długich spodniach ja osobiście do szerokich takich modeli proponuję krótsze góry, takie bardziej mogą być luźne, oversize'owe, bo wtedy te proporcje sylwetki są zachowane. Oczywiście to jest taki typowo sportowy komplet, ale jeżeli połączymy z innymi dodatkami, na przykład takie spodnie z lnianą koszulą i do tego mokasyny, czy jakieś nawet buty na obcasie, możemy wykorzystać też na takie wyjścia bardziej formalne, a taki codzienny, casualowy look właśnie w połączeniu z t-shirtem i trampkami. Było dużo spodni, dużo kompletów, teraz czas na sukienki. Jakie sukienki tego roku? Na pewno nosimy to, co mamy w szafach, wyciągamy nasze kolorowe, przeróżne sukienki, ale tym razem zauważyłam, że więcej sukienek jest takich podkreślających troszkę talię, bliższe sylwetki, ale nie obcisłe, więc te wszystkie takie namiotowe, jak ja to mówię, szerokie sukienki raczej gdzieś tam przestają występować na wybiegach, ale to nie znaczy, że nie możemy nosić, jeżeli się dobrze czujemy. Tak jak mówię, delikatnie podkreślamy talię. Dużo sukienek takich a la szmizjerki, czyli rozpinanych albo w całości, albo częściowo, z kołnierzykiem, tworzący taki sportowy styl. I tutaj propozycja marki Bialkon w błękicie, czyli kolorze tego sezonu, właśnie w takim fasonie, delikatnie ściągana w pasie. Uważam, że fantastyczna propozycja na lato, do chodzenia na co dzień, na sportowo, wakacyjna. Na wierzch możemy zarzucić jakąś katankę jeansową, będzie nam świetnie tutaj grała, może coś być w kolorze, jakimś kontraście, ale sukienka z rękawem 3/4, leciutka bufka, obniżone tutaj, zobaczcie, linia ramion, więc jest swobodna, miękka. Jeśli chodzi o talię w tego typu sukienkach, to proponuję delikatnie podkreślać, bo im mocniej się ściśniemy, tym nam bardziej uwydatni się na przykład brzuszek, a przy takim luźnym związaniu, swobodzie, nawet te dziewczyny okrąglejsze spokojnie mogą właśnie takie sukienki lekko dopasowane w talii nosić. Kieszonki, naturalna tkanina, to jest takie płócienko, jak koszule. No, nic dodać, nic ująć. Jeszcze na koniec wskoczyłam w spodnie, które są hitem tego sezonu, nazywają się barrel, a charakteryzują się tym, że są poszerzone tutaj po zewnętrznych częściach nogawek, czyli tutaj mają takie jakby uwypuklenia. No to są takie dosyć mocno kontrowersyjne spodnie, nie każdy się dobrze w nich czuje, one mają być odwinięte, takie krótsze, żeby sylwetka taka nam się przepastna nie robiła z racji tego, że tutaj jest dosyć szerokie udo. Ja je pokazywałam na którymś szorcie, wzbudziły takie kontrowersje, ale wiem, że mam dużo dziewczyn tutaj takich, które lubią szaloną modę, które są otwarte na wszelkiego rodzaju nowości i podpowiadam Wam, że właśnie taki model spodni w tej chwili jest jak najbardziej na topie. Nosimy z koszulami, z t-shirtami, na sportowo. Raczej to jest taki fason na luzie, weekendowy, wakacyjny, popołudniowy, codzienny, jeżeli możemy powiedzmy nawet i do pracy chodzić w takich fasonach, ale no, model już dla tych powiedzmy odważniejszych dziewczyn. Nowe trendy, które wchodzą co każdy sezon, są takimi wskazówkami. Możemy z nich korzystać lub nie. Możemy wybrać kolorystykę, możemy wybrać tylko fason albo zupełnie zrezygnować. Nie znaczy to, że lecimy do sklepu, kupujemy wszystko nowe, bo pojawiły się nowe trendy, a za pół roku one będą inne, wyrzucamy, kupujemy nowe. Nie. Wszystko z głową, przemyślane. Możemy wybierać takie smaczki, które nam odpowiadają, a generalnie trzymamy się swojego stylu, który sobie już kiedyś określiłyśmy. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam w poruszaniu się po nowych trendach. Nie są one jakieś spektakularnie inne i nic się takiego specjalnego w modzie nie wydarzyło, ale tak jak Wam wspominałam na początku, kolory, jakieś fasony, dodatki, to coś się pojawiło, ale myślę, że to jest na tyle takie spokojne, wyważone, że jeżeli nawet żadnej z tych rzeczy nie będziemy miały w swojej garderobie, też będzie dobrze. Nosimy to, co lubimy, nie zmieniamy stylu tylko dlatego, że się zmienia moda, wybieramy z niego to, co nam odpowiada.
I chyba na tym polega budowanie takiej świadomej szafy, jeżeli wiemy, co lubimy, co chcemy nosić, niezależnie od tego, co jest modne. Wszystko to, w czym dobrze się czujecie, jest modne. Są pewne zasady, są pewne elementy, których nie powinno się razem łączyć, chociaż to też jest bardzo takie kontrowersyjne, bo dzisiaj pewne połączenia są nie do przyjęcia, za parę sezonów się okaże, że są hitem. Także dziewczyny, na luzie, spokojnie nosimy to, co lubimy, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.